Hola, buenos dias. Witam Was w szóstym LaLigowym przeglądzie prasowym. Dzisiaj z tego pięknego, wspaniałego miejsca za nami centrum Valladolid, Café del Norte. Polecam, jeżeli jesteście kiedykolwiek w Castilla y León, w Valladolid, zaglądnąć tutaj. Zaczynamy od soboty, od wydania sobotniego Mundo Deportivo. Generalnie na okładce oczywiście koszykarze, bo Hiszpania awansowała po wygranej z Niemcami do, do finału, bo to był jeszcze ten czas, kiedy było przed finałem. Ale skupimy się na piłce nożnej. Ocasión de Oro, czyli złota okazja. Barcelona może zostać liderem przy wygranej z Elche. Dodatkowo jeszcze informacja na pierwszej stronie. Luis Enrique nie powołuje Ansu, Ansu Fatiego. W środku mamy wywiad, a właściwie zapis z konferencji prasowej Xaviego. Mówi, że Ansu Fati jest wszystko z nim ok, jest, pracuje nad swoją formą, pracuje również nad swoim zdrowiem, czyli nie do końca z tym zdrowiem u Ansu jest na sto procent i Xavi powtarza, mamy na to, na niego plan, mamy na niego plan, więc czekamy cierpliwie, yy, dlatego z jakiegoś powodu też Luis Enrique nie widzi jeszcze Ansu Fati w składzie. Xavi wypowiedział się również o Marcosie Alonso, powiedział, że zagrał fantastyczny mecz z Bayernem Monachium i ta stracona bramka kompletnie nie zmienia jego obrazu co do tego piłkarza. Jeżeli chodzi o Pablo Torre, wypowiedział się prosto, w trakcie przerwy na reprezentację podejmiemy decyzję. Albo będzie grał w Barsy B, albo zostanie z nami i będzie nadal trenował. Jeżeli chodzi o, o Marcosa Alonso, jeszcze dwa słowa. Jest tutaj artykuł. Marcos antidoto a quinientos tres días sin gol de falta, czyli Marcos Alonso będzie takim antidotum, czy Marcos Alonso właściwie będzie takim antidotum na ponad pięćset trzy minuty, pięćset trzy dni, przepraszam, bez bramki z rzutu wolnego. Ostatnim, który to zrobił w F C Barcelonie, był Leo Messi, więc wyobraźmy sobie, naprawdę długo, długo, długo kule czekają na to, aby była bramka z rzutu wolnego. Przedłużenie Jordi Cruyff, Jordi Cruyff nowym dyrektorem sportowym. Fajna taka jest jakby plan o organizacji arei sportowej, czyli tej zony sportowej, jeżeli chodzi o, o F C Barcelonę. Prezydentem oczywiście Joan Laporta, wiceprezydentem Rafael Yuste, a tutaj później mamy dyrektorem piłki nożnej, futbolu jest Mateu Alemany i od niego odchodzą Frank Carbó, czyli dyrektor de gestión, zarządzający, dyrektor deportivo Jordi Cruyff i Xavi i jego staff. Więc no, ta grupa ludzi ma pracować nad tym, aby, aby F C Barcelona wróciła na to swoje miejsce.
Jeszcze y, przechodzimy szybciutko do meczu, który odbył się właśnie w piątek. W piątek odbył się mecz y, Cadiz, a właściwie inaczej, Real Valladolid Cadiz. Tutaj mamy krótką informację na jego temat, bo y, rozstrzygnięcie zaskakujące. Pierwszy gol Cadiz w tym sezonie i pierwsze trzy punkty, dziewięćdziesiąta trzecia minuta, Alvaro Negredo, tak właściwie po błędzie troszeczkę Sergio Asenjo, yy, ta piłka wpada do, do siatki, mimo że Real Valladolid totalnie przeważał w tym spotkaniu, miał yy, swoje okazje, nie wykorzystał i jak to prawda piłkarska mówi, niewykorzystane sytuacje lubią się mścić i tak było w tym przypadku. Przechodzimy już do, do niedzielnych wydań, niedzielnych wydań, a tutaj mamy oczywiście co? Oczywiście podsumowanie meczu F C Barcelony. Najpierw na początek Mundo Deportivo, lider Lewandowski. Tego tłumaczyć nie trzeba, wiadomo. Yy, zwycięstwo F C Barcelony trzy do zera nad Elche. Ten, yy, na tym meczu byliśmy z Eleven Sports, mieliście okazję go oglądać. Yy, dwie bramki Polaka i absolutny lider, jeżeli chodzi o klasyfikację strzelecką. Krótkie podsumowanie meczu. Oczywiście Robert Lewandowski M V P, cztery gwiazdki na pięć możliwych w Mundo Deportivo. To jest naprawdę fantastyczny wynik. Dodatkowo Pedri również miał cztery gwiazdki. Mi osobiście podobał się bardzo Frenkie de Jong. Uważam, że rozegrał świetny mecz i był jednym z nielicznych piłkarzy, którzy próbowali zaskakiwać tre, przepraszam, bramkarza Elche strzałami z dystansu, a to ostatnio w F C Barcelonie brakuje. Lewandowski, el mejor, killer. Krótka, e, krótka diagnoza jego, jego gry w tym meczu. Killer, czyli, czyli bramkę, dwie bramki, które zdobył, były bardzo ważne w, w kształcie całego spotkania. Ym, mamy jeszcze podsumowanie, jak zawsze, na, na stronie, na stronie szóstej Mundo Deportivo. Zawsze jest tam kilka informacji o, o Robercie Lewandowskim. Osiem bramek w sześciu spotkaniach. Ma już trzy mecze, w których zdobył po dwie bramki i co pięćdziesiąt osiem minut Robert Lewandowski strzela bramkę w La Liga. To jest naprawdę świetny wynik. Jeszcze dodatkowo informacja Golazo de Memphis, naprawdę piękna bramka Memphisa Depaya. I mm, okazuje się, że najlepszym asystentem w drużynie F C Barcelony jest Alejandro Balde. Trzy asysty tego młodego lewego, lewego obrońcy. Mamy jeszcze wyniki z innych sobotnich spotkań. A tutaj dużo się działo, dużo się działo. Mallorca, Almeria, to wam tylko pokażę. Mallorca, Almeria jeden do zera. Pablo Maffeo bohaterem klubu z Wyspy. W dwudziestej piątej minucie strzelił bramkę, która ustawiła przebieg meczu. Walencja, Walencja w końcu zaczyna nabierać kształtu takiego, jakiego chciał Gennaro Gattuso. trzy do zera, bramki Castillejo, Marcos André i Almeida. Co ważne, Marcos André zmienił Edisona Cavaniego, który Edinson Cavani zadebiutował w pierwszym składzie już w Walencji. I co się okazało? Zmienił go Marcos André i po kilku minutach zaledwie strzelił swoją pierwszą bramkę w tym sezonie. Ważne dla Marcosa André, który od przyjścia z Realu Valladolid no nie pokazał pełni swoich umiejętności. Dodatkowo Athletic Bilbao wygrywa trzy do dwóch z Rayo Vallecano. Fantastyczny mecz zarówno drużyny z Bilbao, jak i Rayo. Naprawdę fajnie się to oglądało. Oscar Trejo rozpoczął, rozpoczął strzelanie bramek dla, dla Rayo, ale później Iñaki Williams, Sancet i Nico Williams, który został po raz pierwszy powołany do reprezentacji Hiszpanii. Ciekawa, ciekawa naprawdę historia braci Williams. Iñaki będzie grał w reprezentacji Ghany, a Nico w reprezentacji Hiszpanii. Radamel Falcao dopełnił formalności w osiemdziesiątej pierwszej minucie i mecz zakończył się zwycięstwem ekipy Ernesto Valverde. Ernesto Valverde, który naprawdę widać już rękę tego trenera w Athletic Bilbao. No, ta drużyna naprawdę może być bardzo, bardzo ciekawym zjawiskiem w tym, w tym sezonie. Jeszcze szybciutko sobie zaglądnimy też do niedzielnego wydania sportu, katalońskiego sportu. Tutaj oczywiście Abrelatas Lewandowski. Abrelatas, czyli coś na zasadzie otwieracza puszek, tutaj nawiązując do otwarcia wyników spotkania, bo Robert Lewandowski jest tym, który najczęściej to robi w F C Barcelonie. Jeżeli chodzi o rozpoczęcie strzelania bramek Barcy. Na drugiej stronie Barca duerme lider. Oczywiście było z soboty na niedzielę, czyli Barca śpi jako lider tabeli. Coś, co nie wydarzyło się od blisko dwóch lat. Niestety tą dla kibiców Culers sytuację popsuł Real Madryt, który wygrał swój mecz, ale o tym już za chwileczkę. Jeżeli chodzi o noty z tego spotkania, Sport lubi dawać punktację od zera do, do dziesięciu. Robert Lewandowski numer dziewięć, Todo Poderoso, czyli tak naprawdę wszystko, wszystko mu wychodzi, wszystko jest możliwe w jego, w jego, w jego nogach, nazwijmy to. Dodatkowo jeszcze ósemkę dostał Pedri i Balde. Bardzo dobre noty generalnie piłkarzy F C Barcelony. Najsłabszą Ter Stegena, mimo że on bramki nie puścił, ale też nie miał możliwości jakby wykazania się.
To tyle, jeżeli chodzi o sport i przechodzimy do poniedziałkowej, poniedziałkowej marki, tym razem madryckiej marki, a tutaj na okładce cóż innego mogło być? Oczywiście koszykówka, Lección de Oro, lekcja, złota lekcja Hiszpanii, która wygrała mistrza Europy po pokonaniu Francji w koszykówce. Wielki sukces hiszpańskiej, hiszpańskiej koszykówki. Przechodzimy od razu do derby, bo derby były bardzo ciekawe. Derby Madrytu. Proszę bardzo. A tutaj mamy El Madrid baila en el derby. Madryt tańczy w derbach. Chodzi oczywiście o Real Madryt tańczący, bo yy, wygrał Real Madryt podopieczni Carlo Ancelottiego dwa do jednego na Wanda Metropolitano. Bramki zdobyli yy, Rodrigo i Fede Valverde na dwa zero. W końcówce spotkania Mario Hermoso zdobył bramkę na, na dwa do jednego i czerwona kartka dla Mario Hermoso, moim zdaniem niesłuszna, dużo kontrowersji z tym, z tym związanych. Ciekawy, ciekawy po meczu powiedział Rodrigo, który był jednym z bohaterów tego, tego spotkania, że nie jest możliwe zastąpienie Benzemy, absolutnie nie jest to możliwe, ale robię to i wydaje mi się, że robię to świetnie i mi to wychodzi. Piękne słowa o, o Benzemie, bo oczywiście zastąpić Karima Benzemę się nie da, ale Rodrigo, tak jak wspomniał na, przed sezonem jeszcze Carlo Ancelotti, to będzie jego sezon, to będzie sezon Rodrigo w Realu Madryt i rzeczywiście to udowadnia. Jeszcze dodatkowo Rodrigo pochwalił swojego kolegę z, z Realu, że gra u Viniciusa, u boku Viniciusa to jest czysta, czysta przyjemność. Jeżeli chodzi o, o wypowiedzi pomeczowe trenerów, to, to Ancelotti powiedział, Valverde i Rodrigo są piłkarzami specjalnymi, są wyjątkowymi piłkarzami, więc y, zaczynają się pochwały, jeżeli chodzi o Carlo Ancelottiego nad Fede Valverde, bo rzeczywiście ten chłopak absolutnie wszedł no, z drzwiami, z futryną w ten sezon Realu Madryt i widać, że Real Madryt jest naprawdę, naprawdę w fantastycznej formie. Jeżeli chodzi o Diego Simeone, kolejna porażka, jest ten niesmak w drużynie Atletico, w całym generalnie klubie i I plusem jest to, że fantastyczny mecz, może fantastyczny to jest złe, złe określenie, ale najlepszym w drużynie Atletico piłkarzem był Antoine Griezmann, bez, bez wątpienia. Przechodzimy sobie jeszcze na stronie czternastej, mamy takie podsumowanie Podsumowanie tych derb i, i tutaj mamy kolejną rzecz, która rzuca się w oczy, to jest Joao Felix. Joao Felix, który po raz kolejny w derbach był niewidoczny. Kolejny raz jakby przerosło go ta ranga tego spotkania. Jan Oblak mówi, że jeżeli chodzi o to, o ten mecz, to piłkarze Atletico zasłużyli na więcej niż na porażkę, że przynajmniej remis im się należał. Z przebiegu całego meczu wydaje mi się, że to jest krzywdząca opinia, jeżeli chodzi o Real Madryt, bo jednak Real Madryt zasłużył na tą wygraną w tym meczu. Atletico mało dało, mało naprawdę pokazało tego, jak chce grać. Przede wszystkim to, jak chce grać, bo w tej chwili chyba mamy taką wielki znak zapytania przy grze piłkarzy Diego Simeone. Podsumowanie kolejki. Mamy y, krótka informacja o F C Barcelonie, jak to w marce, za dużo o F C Barcelonie nie ma. El Mejor, y, najlepsza, y, najlepszy początek sezonu dla piłkarza, y, dla piłkarza Blaugrany i, i jeżeli chodzi o strzelanie bramek, jest to Robert Lewandowski. Robert Lewandowski, który w sześciu meczach zdobył osiem bramek. Y, to jest najlepszy start y, piłkarza Kule od, od bardzo dawna, chyba Kubala w ostatnich, ostatnich latach, kiedy grał, strzelił chyba sześć bramek w pięciu meczach. Jakoś tak było to, już teraz dokładnie nie pamiętam, ale to jest do sprawdzenia. Romario, który jest na drugim miejscu w roku dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery, strzelił sześć bramek w, w tylu samu, w tylu samu meczach. Sevilla, Sevilla, która remisuje z Villarrealem w meczu tak naprawdę troszeczkę obok derby, to na szczycie jeden do jednego. Bramki zdobywali Oliver Torres dla, dla Sevilli i Baena wyrównał w pięćdziesiątej pierwszej minucie dla, dla Villarreal. Przedłuża się jednak ten, ten, ten etap Julena Lopetegui w Sewilli i prawdopodobnie żadnej zmiany podczas przerwy na reprezentację nie będzie. Dodatkowe mecze, które jeszcze się odbyły w niedzielę. Reszta spotkań, czyli Betis wygrywa z Gironą dwa do jednego. W świetnej, kapitalnej formie Borja Iglesias, który dołożył dwie bramki. Bramkę dla Girony strzelił utalentowany prawy obrońca Arnau. Getafe wygrywa na boisku Osasuny i to jest dosyć ciekawa informacja, bo, bo Osasuna wydawało się, że będzie szła po puchary. W tym momencie taka lekka zadyszka. Getafe wygrywa swój drugi mecz. Bramki strzelili Juan Iglesias po indywidualnej akcji i Gaston Alvarez w końcówce spotkania. Chimi Avila, czerwona kartka. Zastanawia mnie naprawdę ten piłkarz, który ma niebywały talent, niebywało, zadziorność, jest naprawdę świetnym piłkarzem, ale czasami gdzieś tam chyba w głowie coś wszystko nie jest poukładane, bo, bo ta czerwona kartka jeszcze w pierwszej połowie troszeczkę pomogła drużynie Getafe w, w Getafe w zgarnięciu yy, trzech punktów. Real Sociedad wygrywa ze Espanyolem dwa do jednego po bramkach Sorlotha i Braisa Mendesa. Edu Exposito bramkę zdobywa dla, dla Espanyolu i tak kończy się ta, ta kolejka La Liga. Jeżeli chodzi o tabelę, oczywiście Real Madryt na miejscu pierwszym, osiemnaście punktów, Barcelona druga z szesnastoma punktami, a na dole tabeli no, Elche jeden punkt, Cadiz trzy, Real Valladolid cztery. Te drużyny będą na pewno musiały poprawić swoje, swoje osiągnięcia. Jeszcze tak na szybko, na koniec, najlepsza jedenastka. Robert Lewandowski w najlepszej jedenastce, obok Borjy, Iglesiasa i Rodrigo, jeżeli chodzi o atak. Bramkarzem Mamar, Mamardaszwili z Walencji, w obronie jest Maffeo, Albiol, Alaba i Juan Iglesias, a w linii pomocy Almeida z Walencji, Brais i Pedri. I tak wygląda najlepsza jedenastka kolejki, szóstej kolejki La Liga. A my widzimy się już za tydzień, a właściwie to nie, za tydzień nie ma podsumowania kolejki, bo jest przerwa na reprezentację, więc my widzimy się po kolejnej kolejce La Liga. Cześć!